Dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę omawiał krewetkę Red Cherry. Posiadam 8 krewetek Red Cherry. Red Cherry właśnie tutaj widać jedną obok zamka, druga właśnie tutaj o, na roślince. Właśnie dużo ładnie w roślinkach też się nie chowają. Krewetki Red Cherry, więc dzisiaj o nich krótko, więc to jest, jeżeli chodzi o krewetkę właśnie Red Cherry Neocaridina, to odmiana hodowlana została uzyskana na Tajwanie, no i odznacza się intensywnym bardzo kolorem czerwonym, ubarwieniem właśnie, zwłaszcza u osobników z odmiany Sakura. I osiągają około 3 cm długości. Krewetka jest bardzo odporna i dobrze właśnie nadaje się dla początkujących akwarystów. Zjada glony i suche pokarmy dla krewetek oraz ryb. No i właśnie tutaj posiadam takie o tabletki. Takie dla krewetek właśnie, specjalnie dla skorupiaków. Właśnie karmę i to jeszcze tam nabarwię. Tak tutaj właśnie chcę powiedzieć, że też pokarmy wybarwiające, które wzmocnią właśnie barwę tych krewetek. I łatwo mnożą się krewetki. Chyba jedna za niedługo będzie rodzić. Tak mi się wydawało, jak patrzyłem. Składa samica do 50 jaj, które nosi przez czy około 3-4 tygodnie, przyczepione pod odwłokiem. Wyklywające się z nich młode są tak jakby miniaturami nawet osobników dorosłych. No i bardzo szybko rosną. Właśnie bardzo szybko rosną. No i patrząc tutaj jeszcze no właśnie krewetki Red Cherry, to właśnie są łatwo dostępne w sklepach zoologicznych. Jeżeli w sklepach zoologicznych właśnie z rybami, to są najprawdopodobniej krewetki. Nawet wystarczy takie dla krewetek, myślę, chyba 30 litrów nawet 40 litrami się zadowolą. I temperatura od 20, spokojnie 25, 24, taka temperatura, którą najwięcej osób właśnie ma. Więc jeżeli chodzi o ten film o krewetkach, To będzie już koniec, tylko chciałem jeszcze powiedzieć właśnie, że następny będzie poświęcony ślimakowi Heleny. No i jeszcze później neon czerwony i neon Inessa. I później z tych, co mam ryby, to zostanie mi danio pręgowane, neon czarny i barwieniec czerwony, więc te ryby jeszcze będę omawiała. Później takie, co nie mam, typu skalary, dyskowce, może tam jakieś jeszcze inne odmiany albo inne ryby, na przykład mogą być inne kiryski, takie właśnie ryby. Więc jeżeli chodzi o ten filmik, to będzie koniec. To do widzenia, cześć.